Dzień dobry, Jolanta Falana. Dziś chciałabym poruszyć temat wczesnego wspomagania rozwoju dziecka. Takie zajęcia z wczesnego wspomagania rozwoju dziecka prowadzimy we wszystkich naszych placówkach, to znaczy w dwóch poradniach wczesnego wspomagania rozwoju dziecka i w trzech placówkach wychowania przedszkolnego. Zajęcia te są dedykowane dzieciom, u których występują wykryte niesprawności, niepełnosprawności, ale też różnego rodzaju problemy rozwojowe i one są możliwe do przeprowadzenia już dziećmi bardzo małymi, to znaczy od mniej więcej trzeciego, czwartego miesiąca życia do siódmego roku życia, do podjęcia obowiązku szkolnego. Może być czasami to troszeczkę dłużej, jeśli będzie na przykład odroczony obowiązek szkolny. Zajęcia wczesnego wspomagania rozwoju mają to do siebie, że pracuje z dzieckiem kilku specjalistów. Nie jest to tylko terapia jednego terapeuty, na przykład psychologa, pedagoga, czy logopedy, czy fizjoterapeuty, tylko nad procesem harmonijnego rozwoju dziecka i usprawnianiem zaburzonych funkcji pracuje kilku specjalistów równocześnie. W naszej koncepcji pracy na taką wiodącą rolę odgrywa logopeda i pedagog. Następnie zajęcia też prowadzone są przez psychologa stosownie do potrzeb, ewentualnie przez integrację sensoryczną, czyli terapeutę integracji sensorycznej, czy jakiegoś innego specjalistę, na przykład fizjoterapeutę, czy terapeutę ręki. U nas logopeda w naszych poradniach zajmuje się przede wszystkim pracą nad mową i percepcją słuchową, tak to podzieliliśmy, a pedagog zajmuje się pracą nad wszystkimi innymi pozostałymi funkcjami poznawczymi, ze szczególnym uwzględnieniem pracy ręki dominującej, czyli grafomotoryki, pracuje nad grafomotoryką, percepcją, pamięcią wzrokową. Jest to jedna też z najważniejszych funkcji poznawczych, która gwarantuje późniejsze opanowanie umiejętności prawidłowego pisania. Wczesne wspomaganie jest naprawdę wielką szansą dla dzieci. Są to zajęcia finansowane ze środków ministerialnych i one są przekazywane do poszczególnych placówek zajmujących się tego rodzaju terapią przez jednostki samorządu terytorialnego. Często jest to pytanie, które pada, czy to są zajęcia na przykład kontraktowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Nie, nie są to zajęcia finansowane, kontraktowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, tylko są to zajęcia finansowane przez ministerstwo, które taki program zabezpieczyło dla dzieci wymagających wsparcia i ten program może być bardzo dobrze, skutecznie realizowany i tak też się to dzieje w naszych placówkach. Pod opieką naszą mamy na dzień dzisiejszy ponad sześćset dzieci.
Pracujemy z tymi dziećmi, tak jak mówiłam, wielospecjalistycznie. Im wcześniej rozpoczniemy terapię, tym są większe szanse na to, że problemy rozwojowe zostaną całkowicie zrehabilitowane, albo przynajmniej w części zrehabilitowane i dziecko bez żadnego obciążenia, normalnie z grupą rówieśniczą podejmie obowiązek szkolny. To tak by było z grubsza, jeśli chodzi o wczesne wspomaganie rozwoju. Zgłaszajcie się Państwo do nas z małymi dziećmi, to znaczy mniej więcej od trzeciego miesiąca życia będziemy rehabilitować dzieci. Program terapii jest długi, bo jest to mniej więcej około pięciu sześciu lat i wtedy, jeżeli zaczniemy tak wcześnie, mamy szansę zakończyć proces terapeutyczny na siódmym roku życia. Dziecko normalnie podejmuje obowiązek szkolny, daje sobie radę w szkole i gwarantowany jest jego sukces edukacyjny, myślę, że również życiowy. Będzie mogło się również uczyć języków obcych, a Wy zaoszczędzicie na korepetycjach, które i tak później niewiele dają, ponieważ my budujemy fundamenty, budujemy podstawy pod to, żeby ten solidny gmach w postaci nowych umiejętności, w postaci nowego domu na tych fundamentach mógł się tworzyć i wzrastać. Na tym mniej więcej polega nasza praca i zachęcam wszystkich do jak najwcześniejszego objęcia pomocą swoich dzieci. Oczywiście w ten proces terapeutyczny rodzice muszą się włączyć. Nie jest to tylko i wyłącznie praca nasza, praca terapeutów z dzieckiem, ale to przede wszystkim jest, rodzice, wasza praca, ciężka praca, ale jeżeli wytrwacie, to macie sukces gwarantowany, czego jestem pewna i za co gwarantuję. Mam nadzieję, że moja wiedza i doświadczenie będą pomocne. Dziękuję.